Galicyjska Akademia Przeszłości ŻAK. Tak nazywa się ta inicjatywa. Według projektu, na które uzyskaliśmy dofinansowanie z Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. Środki unijne zostały wykorzystane tutaj z pożytkiem dla mieszkańców Błonia i gminy Tarnów, ale myślimy także, że i nie tylko tychże miejscowości, ale również innych miejscowości naszego najbliższego otoczenia.
Szanowni Państwo, w tamtym tygodniu mieliśmy otworzyć ten dom, Dom Kultury czy Dom Ludowy, tutaj piszę Dom Ludowy. Z tradycji naszej galicyjskiej jest to Dom Ludowy. Natomiast możemy mówić w sposób nowoczesny Dom Kultury. Przygotowaliśmy imprezę, spotkanie, jednak pogoda nam przeszkodziła, przełożyliśmy to na dzień dzisiejszy i nie żałujemy. Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie gości na dzisiejszej uroczystości, pana marszałka województwa małopolskiego, pana Romana Ciepielę. Witam bardzo, panie marszałku. Cieszę się, że przybył do nas pan wojewoda, pan Stanisław Sorys. Witamy bardzo serdecznie. Witamy pana posła. Pan poseł zawsze z małżonką. Było zaproszenie z małżonką, panie pośle, jak zawsze, więc witamy również małżonkę. Witam radnych gminy Tarnów na czele z panią przewodniczącą, panią Wiesławą Miterą. Witam gospodarza miejscowości, pana sołtysa, pana Antoniego Batko. Na zakończenie, ale to jest oczywiście osoba najważniejsza dzisiaj, witam księdza proboszcza Wiesława Czaję, tutejszej parafii. Szanowni Państwo, oddajemy dzisiaj drugi dom. Ja go nazywam domem ludowym. Dom, który powstał tylko dzięki temu, że był upór miejscowej społeczności. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale to większość z Was wie, że no nie do końca ta decyzja była, że ten dom będzie budowany. Były różne opinie, czy go wyburzyć, czy może wybudować coś nowego. Uznaliśmy, że to, co budowali nasi przodkowie, nie należy burzyć, nie należy niszczyć. To, co kiedyś ktoś wybudował w trudnych czasach, a czasy były trudne. Zaczynamy od czasów galicyjskich jeszcze, autonomii galicyjskiej, olbrzymia bieda, okres międzywojenny, I czas po wojnie. Wielkim wysiłkiem miejscowej społeczności powstawały takie domy. Dlatego uznaliśmy, że nie wolno tego niszczyć. Należy to odbudować. Ale w dzisiejszych czasach może problemem też jest odbudować, ale trzeba przedstawić pomysł, co dalej. Żeby to nie był tylko piękny budynek z piękną elewacją, z wyposażeniem, ale żeby on żył. Dlatego został napisany taki projekt Akademia Przeszłości Galicyjski ŻAK. Projekt został przedstawiony do Urzędu Marszałkowskiego o dofinansowanie na środki unijne. I udało się, i tutaj jeszcze raz skłaniam się nisko panu marszałkowi, ponieważ pan marszałek kilka razy dopytywał się, co z wnioskiem. Ciekawy pomysł, pochwalił i udało się. Otrzymaliśmy na to pieniądze. Dlatego dzięki tym pieniądzom ten dom mógł być odbudowany, ale również on może funkcjonować. Szanowni Państwo, parę lat temu, ja mówię 4 lata temu, zastanawialiśmy się, jak iść, w jakim kierunku iść w rozwoju gminy. Są różne pomysły, różne propozycje, różne lobby. I uznaliśmy z radnymi, że należy inwestować również w małe miejscowości, ponieważ mała miejscowość sama się nie ochroni. Mała miejscowość musi mieć szkołę, musi mieć taki ośrodek, dom kultury, bo to jest centrum. Jak widzicie, po 4 latach powstaje piękna sala i ten dom jest. Wokół tego domu mamy nadzieję, że będzie gromadziła się społeczność miejscowa, dzieci. Będą tu lekcje historii, ale nie tylko. Mamy zamiar tutaj organizować wystawy, wernisaże, może jakieś plenery. Mamy nadzieję, że to się uda, że to się wtopi w miejscowość, to się to wtopi w społeczeństwo. Szanowni Państwo, myślę, że czas już pomału, żeby ten dom otworzyć, ale zanim nastąpi otwarcie, tutaj poproszę również o zabranie głosu również osób czy gości, które w znaczny sposób przyczyniły się do oddania tego domu. Zapraszam pana marszałka.
Panie wojewodo, panie wójcie, szanowni wielebni księża, szanowni państwo, to po prostu cieszy to, co widzimy i w czym możemy uczestniczyć. Małopolska ziemia zmienia się z dnia na dzień. Z panem wojewodą, bardzo z panami posłami, innymi osobami, które pełnią funkcję w takim szerszym, regionalnym wymiarze, bardzo często się spotykamy. Można powiedzieć, nie ma tygodnia, nie ma weekendu, żebyśmy takie wspaniałe miejsca jak te w Błoniu odwiedzali.
Ale one powstają i zmieniają się tylko dlatego, że jest upór, determinacja, o czym pan wójt powiedział, i chęć działania, chęć upiększania naszego życia, podnoszenia jakości naszego życia, ale równocześnie stwarzania sobie szans na rozwój. Macie Państwo, patrzymy wszyscy, piękną, piękną szkołę, ale w szkole można edukować i robi się to na bardzo dobrym poziomie. W szkole się wychowuje i bardzo dobrze, bo wiemy, że mamy dobre, po prostu dobre społeczeństwo, ale my się też musimy uczyć współpracy. I jeżeli obok szkoły powstaje taki obiekt, gdzie można się spotykać, gdzie można mówić o wspólnych projektach, wybiegać również w przyszłość. Pan wójt powiedział, że to jest Akademia Przeszłości, ale też wszyscy troszczymy się o przyszłość i chciałoby się, żeby to była również Akademia Przyszłości, żeby tutaj powstawały inspiracje, nowe pomysły, bo pieniądze generalnie są na świecie, tylko trzeba umieć je zagospodarować. Oczywiście trzeba troszkę szczęścia, żeby spłynęły właśnie tu, gdzie sobie tego w tym momencie życzymy. I bardzo dobrze, że wiele ludzi dobrych, dobrego serca i przyjaciół jest wokół gminy Tarnów. Gratuluję Państwu i czekamy na następne pomysły, tak aby to, co za chwilę zobaczymy wewnątrz, żeby wypełnić treścią, życiem, takim radosnym również przebywaniem razem. A ponieważ zbliżamy się do takiego okresu, kiedy będziemy podsumowywać to, co udało nam się z funduszy unijnych już wykonać, to planujemy, bo budujemy strategię na następne lata i staramy się uzgodnić to, co w następnym siedmioleciu, bo Unia Europejska ma takie siedmioletnie budżety, co powinniśmy razem zrobić. Wiem, panie wójcie, że tutaj nie jeden pomysł dzisiaj jest w głowach, a tutaj będzie spisany na karty i będziemy go mogli wspólnie zrealizować. Dziękuję Państwu za zaproszenie.
Szanowny Panie Pośle, Panie Marszałku, czcigodni kapłani, drodzy samorządowcy, szanowni mieszkańcy. To wielka radość być w takim dniu między Wami, przede wszystkim po to, aby Wam pogratulować, Wam, Waszym władzom, o to, że w sposób skuteczny ubiegają się o środki, że w sposób skuteczny swoje pomysły przekładają na rzeczy wykonane w sposób techniczny. I Szanowni Państwo, jest to kolejna inicjatywa, która jest oddawana, przekazywana na rzecz społeczności lokalnej. I chciałbym tutaj przede wszystkim podkreślić taką dobrą energię, bo współpraca może być tam, gdzie przede wszystkim są ludzie otwarci, gdzie są ludzie, którzy mają pomysły, ale starają się te pomysły konsultować z tymi, którzy mają wpływ, którzy dysponują odpowiednią wiedzą po to, aby przede wszystkim przygotować się jak najlepiej do uzyskania tychże funduszy. Szanowni Państwo, w Małopolsce średnio co 10. wniosek może uzyskać finansowanie. Wnioski są tak dobrze przygotowane, ale Szanowni Państwo, Przede wszystkim niesamowita konkurencja powoduje to, że czasami niewielki tylko wskaźnik punktowy decyduje o jakości tego projektu. I chcę przede wszystkim bardzo serdecznie pogratulować, że z terenu gminy Tarnów, z terenu powiatu tarnowskiego, trzeba powiedzieć, że powiat tarnowski w tej ostatniej perspektywie czteroletniej bardzo duże, znaczne środki finansowe uzyskuje z tego funduszu unijnego. Ale to jest przede wszystkim zasługą tego, że są to ludzie, którzy przedkładają te projekty, ludzie, którzy są bardzo otwarci, którzy są dobrze przygotowani do przygotowania dokumentacji. W tej chwili, proszę Państwa, to nie jest tak jak kiedyś przed paru laty, przed kilkunastu laty, że ja pamiętam, do mojej gminy przyjechał wojewoda i przywiózł czek na 300 tysięcy złotych na budowę wodociągu. A jeszcze dopiero była jakaś wstępna koncepcja, wiadomo było, że z jakiej gminy będzie wodociąg się budować. Dzisiaj, Szanowni Państwo, projekt to bardzo skomplikowana materia, potężna buchalteria, to studium wykonalności, to różne raporty oddziaływania na środowisko i, Szanowni Państwo, niewielu udaje się w sposób precyzyjny przygotować tęże buchalterię. Państwu się to udaje dlatego, że również jest dobra energia w samej gminie, że przede wszystkim sami z sobą nie macie kłopotów, nie macie problemów. I to powoduje, ta wasza otwartość powoduje to, że wam chętnie można pomagać, że chce wam się pomagać. Po to, bo zdajemy sobie sprawę, że każdą złotówkę, którą uzyskacie w sposób bardzo racjonalny, jesteście w stanie zagospodarować. I Szanowni Państwo, chciałbym przede wszystkim dzisiaj życzyć Państwu tego, abyście się cieszyli z tego, jak wiele udaje się zrobić. Myślę, że żyjemy w czasach trochę takiego zagonienia, że jesteśmy zmęczeni, jesteśmy przemęczeni, że nie potrafimy się cieszyć, że częściej myślimy o tym, jak wiele jeszcze jest do zrobienia. Natomiast myślę, że warto cieszyć się z tego, jak w ciągu tych 20 lat samorządności udało się zrobić, zmienić naszą rzeczywistość. I życzę Państwu przede wszystkim, abyśmy z tego dzisiejszego spotkania, z tej radości czerpali jeszcze większą siłę i determinację do tego, aby te problemy, które są przed nami, aby je rozwiązywać. Wszystkich nie rozwiążemy, ale ważne jest też, żebyśmy potrafili wybierać te najważniejsze, abyśmy również w sposób racjonalny potrafili zarządzać tymi funduszami gminnymi, tymi zadaniami, które przed nami stoją. Wszystkiego najlepszego, satysfakcji z pracy, satysfakcji służby na rzecz społeczności lokalnej. Gratuluję serdecznie.
Szanowni gospodarze, panie sołtysie, radni z panią przewodniczącą, panie wójcie, zastępcami, urzędnikami wszystkimi, bo to warto dzisiaj o nich też wspomnieć. Szanowni goście z panem wojewodą, marszałkiem na czele, panie i panowie czcigodni kapłani. Nie ukrywam, że jestem osobą, która obserwuje pracę tej gminy od samego początku w tej kadencji. I dzisiejszy dzień jeszcze jest jednym dniem, w którym oddaje się nowy obiekt w gminie. Ja, będąc prezydentem miasta Tarnowa, mam doświadczenie i jestem pełen podziwu, bo w którykolwiek zakątek tej gminy pojechać, coś nowego jest oddane. Piękne obiekty. I ta gmina zmienia się w oczach w ostatnim czasie. Pan marszałek wspomniał o przyszłości tego miejsca. Ja myślę, że tę przyszłość wszyscy widzimy, bo jadąc tutaj, przejeżdżając przez Błonie, ta miejscowość zmienia się w oczach. Dzisiaj popatrzymy na lewo i prawo, widzimy, jakie piękne obiekty. No i dzisiaj ten dom kultury czy ludowy. Miejsce bardzo istotne dla życia mieszkańców i tak okazale wyremontowany. Ale drodzy Państwo, gospodarze tego obiektu, tutaj macie jeszcze jednego sąsiada. Jaskółki sobie uwiły gniazdo. To nie przypadek, bo to są takie ptaki, że wiedzą, gdzie wybierać. I myślę, że to miejsce będzie trwałe dla mieszkańców tej miejscowości i będzie przyciągało ich, aby się coś nowego znów dalej tworzyło, bo przecież my w jakiś sposób też tworzymy tę historię, odejdziemy, ale przyjdą po nas młodzi, którzy będą kontynuowali to, co jest rozpoczęte. Gratuluję, panie wójcie, szanowni zastępcy i wszyscy pracownicy tego wysiłku, naprawdę, bo systematycznie co tydzień, nie to, że się kończy kadencja i wójt coś oddaje, tylko ja pamiętam, że od samego początku kadencji coś nowego się oddaje. Ile środków pozyskanych. To jest wielka zasługa i też jestem wdzięczny panu marszałkowi, wojewodzie, że wspomagają to, no bo pan marszałek Ciepiela przecież swój człowiek, to na pewno patrzy innym okiem jak na tereny gdzie indziej. To jest bardzo ważne i istotne.